Siemka. W dzisiejszym odcinku zagramy Far Cry cztery. To będzie taka mała odskocznia od fify. No okej. Bardzo ładne widoki. Fajne misje są z takim gościem Willisem. Może od niej zaczniemy. Dobra, nie od tej strony. Zaczynamy.
A J, good timing. I'm just finishing up here. This is it. My last job for you. You're on the ten-yard line now. Get in. Hold on to that. I just drank a bucket of coffee. I'm gonna need it soon.
Jesus.
Dobra, lecimy w Himalaje. Ciekawe, jaka czeka na nas misja.
I'm gonna lay down some truth for you, and it's not gonna be pretty. Your dad tried to kill your mom because she was about to walk away from everything. The golden path, Kyrat, the cause.
But what?
Fact, your mom was Hakuna Matata, or whatever the heck they call the young girls. Fact, your mom was spying on Pagan, even though she liked the guy. Fact, your father was a patriot, and I've never met a patriot who isn't a son of a bitch. As for the rest of it, another of Yuma's lieutenants needs doing. Take care of it!
No dobra. Bardzo ładne widoki. No okej, gdzie teraz iść? No może tędy jest jakaś ścieżka. No tu nie ma. Aha, tam jest wskaźnik, to pewnie trzeba użyć naszego kombinezonu do latania, żeby się przedostać. No, dobrze myślę. Dobrze, żebym wyrobił jakoś. Oj, chyba za nisko. A nie, jednak okej. No dobra, małe cięcie.
Cut him open with your knife, or whatever you got handy.
Yy, jakaś...
Yuma will get the message.
Jakieś zwierzę zaczęło szarżować na mnie.
Willis out.
Zobaczyło mnie. I inni zawodnicy, i inni przeciwnicy się skapnęli. I mnie zabili. O właśnie, on. No znowu zaczyna szarżować.
A, zatrzymał się. Dobra, spróbujemy to zrobić po cichu, żeby nikt nas nie zauważył.
A J, I wasn't joking when I said cut your target open. I need you to keep the body intact. Guns and explosives do too much damage, so you'll have to use a blade.
O kurczę, już nie wyszło. Ach, nie udało się.
Time for some good old-fashioned wet work.
Dobra, zabity. Ten też musimy.
Why the hell do you need the body intact?
Oh, A J, I won't lie to you.
A miski. Okej, zabity. Dobra, trzeba się uleczyć. Dobrze, ten też. Ten też. Zobaczymy. O, tak. Wydaje mi się, że to w budynku jest. O, dobrze. Ej, co to? A, pies. Też się kochałem piesków. Dobra. Gdzie oni są teraz? A, na górze. A, z tej odległości ich raczej nie zabiję. Dobra. Ten zabity. Aha. No, czasami przeciwnicy nie są super inteligentni. Okej, zgubiłem się. Przez chwilę. Teraz już ogarniam drogę. Dobra, tam widzę jakąś jaskinię, najprawdopodobniej tam są przeciwnicy. No, są. O, i główny cel jest. Więc tak, myślę, że wezmę granat, wrzucę w tą dwójkę, zabiję ich, a z noża no, unicestwię cel. No, prawie wyszło.
Willis, I got him.
Snap me his picture, will you? The boss wants his proof.
Ej, czemu nie chce się zdjęcie zrobić? Aha, bo tam trzeba sfotografować ciało, a nie twarz. Okej.
I got his picture.
Good stuff. Meet me at the bottom. Enjoy the ride.
Użyj kombinezonu. Więc będziemy sobie latać. No dobra, małe cięcie, zginąłem. Uderzyłem się o skałę. No, żeby jakiegoś faila niefajnego zrobić. Czy dobrze widzę helikopter? Tak, to helikopter, trzeba na niego uważać. Aj! Ale fart, ale fart. No fajnie, teraz prawie nic nie widzę. No ale jakoś to idzie na razie mi. Muszę się skupić. A, mi było blisko. No okej, udało się. Teraz wystarczy tylko wylądować. Bezpiecznie. Udało się.
Did you eliminate the target?
Yeah, yeah, I took care of him. Are we going after Yuma now?
Get in. Consider this information your last paycheck. You've been killing C I A assets this entire time. We're cleaning house. Pagan no longer represents a clear and present danger to the U S We needed to erase our footprint in Kyrat. You did a damn fine job of it!
So everything you told me is a lie.
What I said about your mom and your old man, all that was true. What I told you about Yuma,
Co za śmieć.
you can ask her yourself.
What the fuck are you doing, man?
Sorry, kid, but like I told you, every patriot I know is a son of a bitch!
Łe, na jak Niestety. No ciekawe co. Jak teraz się wydostaniemy. Aha. No i super, pewnie trafimy do jakiegoś więzienia, będziemy musieli z niego uciec i tak. Ble, ble, ble. A jak drugi ukończono.
Znaczy nie da się ukryć, że każda misja w Far Cry'u jest inna i ciekawa.
You left the bag on his head? Well, can he breathe? Did you at least punch holes so he doesn't suffocate?
Again
Hello. Did we enjoy our time with the C I A?
O, jak się troszczy nas.
Welcome to Dagesh. I apologize for the Spartan accommodations, but you have been a naughty little shit, haven't you? Gallivanting about with a golden path. And poor Paul. Are you still sore about what he did with your little monkey friend? What was his name? Um, Deadpan, dipshit, doorknob? I...
好熱啊！
I'm sorry for your ennui, but let me ease him into this humor. You're about to mindfuck the poor boy. Perhaps a little sugar on your shit sandwich?
Whatever, you've seen him. He's still breathing. Now go away, I've got work to do.
Fine, fine, fine. But I want him alive, with all the bits that count intact. One last thing. Now, R J, I know this is hard, but consider this tough love, prison love. After all, you have a suite with a spectacular view. Hmm. Oh, and uh, one final piece of advice. I wouldn't sleep too close to the edge.
濕紅開啲。
Whatever you say, dear.
Get on the floor. Why? Get on the fucking floor! I'm on the floor. What are you doing? What is that? Ah.
A J. A J. A J. Falling dream? A lot of people fall around here. Most of them don't wake up. That's what this place does to weak men.
Okej, dostaliśmy jakiś narkotyk. No, bardzo ładne widoki. Okej, trzeba stąd uciec jakoś. Tutaj jest jakiś więzień, widzę. O, kto to jest?
The people who carved this city into the rock were strong.
Dziwne.
Followers of Kalaman.
A musimy kotwiczkę zbudować.
They were a great civilization. Unlike the pathetic rabble Kyrat is today.
To pewnie tędy trzeba jakoś iść.
Dobra, tu nikogo nie ma. Oj, no to jest jakiś gościu. Dobra. Zawsze jak biegniemy, przypomina mi się tam misja z Far Cry trójki. Początek gry. Co was mówi run, Forrest, run. Dobra, tu widzę jakiś pręt, raczej z niego powinniśmy zbudować tą kotwiczkę. Nie wiem, nie ma żadnej interakcji. Może trzeba się wyhealować do końca. A nie, wystarczyło tak podejść do gościa. No okej, teraz trzeba szukać drugiej części.
Years ago, Pagan was my king. I would have done anything for him. But then your mother led him astray.
No i teraz, którędy? Chyba tędy. Oj.
Him, but he wouldn't listen. And his love for Ishwari eventually broke him.
<laughs> Co to jest? No chyba trzeba podrzucić. No i co teraz? A, zrobię. Musimy uciekać. Przypomniał mi się ten Outlast. Bardzo podobna mechanika jakby. <clears throat> Nie, jeszcze nie. Tutaj. Tutaj też nie. Dobra. Okej. Gdzie teraz? Dobra.
As he spiraled into despair, I found my true calling.
Jest hak.
I found Kalanag.
No nie, nie z klikiem, nie wierzę.
When I reach Shangri-La, I will defeat Rakshasa, and I will be reborn, just as Kalanag was reborn.
Ty, chwila. Przeżyję to. No i znowu spadłem.
And I will accomplish what Pagan failed to do and build a truly great civilization here in Kyrat!
Tak, przeżyję. Pewnie to tak jakby specjalnie zrobiłem. Nie no, teraz chyba muszę użyć kotwiczki. Mhm, coś mi się przez chwilę. No, wydaje mi się, że to sobie ostatnie. O, to jeden.
Czy będzie jakaś misja, której nie będziemy mieli, no, przesrane. Zawsze uciekamy, zawsze kto nas goni, zawsze kto nas chce zabić. Jak nie jakieś mutanty, to zwierzęta, jak nie zwierzęta, to ludzie i tak w kółko. I za to lubimy Far Cry'a. Dobra, małe cięcie, zabili mnie. Tu mam jakąś notatkę. Tak szczerze, to dwa, nie, trzy razy podchodziłem. Dopiero teraz się skapnąłem, że łuk jest. Mi się wydaje, że najpierw trzeba zabić pieski. Bo one chyba są takie najbardziej, najsprytniejsze. No. Ładny strzał. Dobra, poczekamy, aż ten gościu spadnie na dół. A, odkryli mnie. Ale nic nie dało. Uciekamy. Aby się naprawdę... A, udało się. Nie no, wyszliśmy nieźle. Jakaś zamieć. Wyłączy mi się sprint. Będzie jakaś interakcja pewnie. O, jest. O, coś tu, jakiś gościu. Yeti. I tak nie kupię D L C, hehehe. W sumie fajnie go zrobili.
Amita?
Hey,
Cały i zdrowy.
he's up. Congratulations, you're officially the luckiest man I know. I searched for you for a week in enemy territory. A good thing we found you before you froze to death.
Where's Sabal?
Probably doing what he does best. Sitting in a dark room praying to dead gods for your safe return. I've been watching you for three days, but you're awake now and you seem okay. I uh, have to go. There's still a war going on.
Nie no, oczywiście mm, jestem niewdzięczny za to.
Sabal was right about one thing. The Golden Path needs you. And I'm happy to have you with me.
No ale osobiście jestem za Sabalem, bo kultura jest moim zdaniem najważniejsza, a ona chce jakby to wszystko zniszczyć, te świątynie i tak dalej. Okej, dzięki za obejrzenie mojego filmiku. Zapraszam do subskrybowania i oceniania. Hej!